Przestań kojarzyć Karakallę z Gladiatorem 2. Przyjdź do Galerii Sztuki Starożytnej Muzeum Narodowego w Warszawie i zobacz, jaki był naprawdę. Tak zwany relief warszawski to niepowtarzalny zabytek, który prezentuje cesarza w towarzystwie matki Julii Domny w pozie triumfatora, wieńczącego tak zwane trofeum, czyli pomnik zwycięstwa. Na pomniku przedstawione są uzbrojenie pokonanych wrogów, natomiast dwie postaci, które klęczą u podnóża tego pomnika, to właśnie pokonani barbarzyńcy, których być może czeka los gladiatorów na arenie. Mamy tutaj do czynienia z bardzo ciekawym zabiegiem propagandowym. Młody cesarz jest przedstawiony w chwili, gdy matka koronuje go wieńcem zwycięzcy. Julia Domna natomiast jest przedstawiona jako bogini zwycięstwa. Mamy zatem do czynienia z zabiegiem, w którym cesarz zostaje zrównany z bogami. Relief warszawski jest też niezwykle ciekawy pod względem tego, że właściwie nie do końca znane jest jego pochodzenie. Został odkryty w ogrodach Pałacu Królikarnia w Warszawie po II wojnie światowej w trakcie porządkowania terenu. I tak naprawdę nie wiemy, skąd się tam wziął. Prawdopodobnie został przywieziony do Warszawy w XIX wieku przez jednego z arystokratów, którzy posiadali kolekcję antyków, ale którego do tej pory nie udało się tego ustalić.